Z tobą spotkać się to jest zawsze wielka przyjemność.
I vice versa. <laughs>
Naprawdę, witam cię w naszym studiu Zwierciadła.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Bardzo się cieszę. Czy to ja się nie mylę, że ty grasz tutaj tylko w filmie Zupa Nic?
Nie mylisz się, albo przynajmniej no ja tylko o takim filmie wiem.
Bo dla mnie jestem przyzwyczajona.
<laughs> Jeszcze się można pojawić zawsze w kronice festiwalowej.
Też, to jeszcze można zagrać.
Trzeba na to uważać.
Ale ja po prostu mam takie wrażenie, że wiesz, jak jest festiwal polskich filmów, to ty jesteś kilku co najmniej i ty jesteś i w głównych, i w drugoplanowych.
Ale tak nie jest, powiedz mi, bo to zwykle mnie właśnie ludzie zaczepiają, jak pani jest wszędzie dużo. I nie wiem, czy jednak przekładają to na serial, że mnie jest wszędzie dużo, bo ja w swojej pamięci myślę, że gram mniej więcej co jakieś 3 sezony, co 3 lata i potem jest długo, długo nic, ja się nastrajam, czerpię, ładuję akumulatory i potem znowu.
Coś podobnego. Ale widocznie po prostu to jest widocznie tak, że jak już jesteś na ekranie, to ty naprawdę jesteś. I właśnie niezależnie od tego, czy na pierwszym, czy na drugim planie.
Oj.
Zresztą przypomnę, że w czasie Orłów powiedziałam, że nagroda <laughs> drugoplanowa powinna nosić imię Kingi Preis, ponieważ to nie masz...
Ale wiesz, że zawsze tak, ale zawsze dla aktora to jest jakiś rodzaj jednak nieszczęścia i niespełnienia. Ja naprawdę uważam, że drugi plan to jest coś bardzo wymagającego, często dużo bardziej niż pierwszy, który jest opisany, napisany, dopowiedziany i masz szansę na zagranie wszystkiego, a w tym drugim planie często pojawiasz się na sekundę.
Ja też tak uważam, serio, no. Mhm.
No, trzeba mieć świadomość, żeby nie daj Bóg, nie dać wybuchnąć swoim ambicjom i ego i żeby nie chcieć w te kilka chwil przykryć wszystkich innych, bo to jest nieszczęście, uważam.
Tak.
Ale no, taki rodzaj niespełnienia to myślę, że w każdym aktorze, który większość tych ról ma właśnie związanych z drugim planem, jest. Ale przede wszystkim dlatego, że ja nie potrafię wtedy bardzo często jakby wczuć się w atmosferę, którą kocham, atmosferę planu.
Mhm. Tak.
Bo jak ten główny bohater jest tam od pierwszego do ostatniego dnia, to tak naprawdę no, to wkręcenie jest autentyczne, prawdziwe od razu. A jak ja przychodzę i mam 1 czy 2 dni zdjęciowe, to tak bym chciała naprawdę wiedzieć, z czym to się je, a trochę skaczę na główkę i mam nadzieję, że to nie będzie pusty basen.
Mhm. Ale jesteś znakomita w tym, co robisz. No tu w filmie Zupa Nic masz główną rolę i co do tego nie ma wątpliwości, to jest główna rola i cała ta rodzina zresztą na tobie jest oparta i ta cała historia na tobie się skupia.
Bardzo się cieszyłam. <laughs>
Kinga Dębska, która była też tutaj moim gościem, powiedziała, że ona tak strasznie chciała spojrzeć na swoją mamę, jako zobaczyć, jak to było, jak ona ją postrzega dzisiaj, a wtedy, kiedy była dzieckiem. No i ty jesteś uosobieniem, tak, w jakimś sensie.
Ja nie tej mamy. I to jest zawsze tak przedziwnie, że jednak Ja bym powiedziała, że ten film jest opowiedziany jednak z perspektywy dwóch dziewczynek dorastających.
Gdzie? Tak.
<clears throat> Jak wspominam siebie jako taką dziewczynkę, to też byłam chyba bardzo zdystansowana do swojej mamy. Wiedziałam, że to jest mama i że ją kocham i że podziwiam i że jest najpiękniejsza, ale jednak było coś bardzo oceniającego, że dzieci mają jednak taką, po pierwsze tą stuprocentową szczerość, ale właśnie takie zadatki na ocenę.
Tak.
I ja teraz tego jestem pozbawiona i patrzę naprawdę na moją mamę jako na osobę dobrą, ciepłą i na taką najbardziej mnie przychylną i dobrego człowieka, ale myślę, że właśnie ta perspektywa dziecka raz, że jest oceniająca i to tak oceniająca bez forów.
Mhm. Mhm.
<laughs> I coś takiego jest i w tym filmie też na pewno jest. Jest też niesamowita relacja mojej bohaterki z Ewą Wiśniewską, czyli tym jeszcze starszym pokoleniem i tam też nie ma zgody i nie ma takich łatwych relacji.
Absolutnie, tak. Tam jesteś małą dziewczynką w stosunku do swojej filmowej mamy Ewy Wiśniewskiej.
Dokładnie.
Tak, tak, tak.
Dokładnie.
Tak, to jest te relacje tam są bardzo, bardzo szczere, bo one opowiadają troszeczkę, oczywiście to nie jest jeden do jednego, ale to jest to życie, to jest to dzieciństwo takiej osoby jak Kinga Dębska.
Mhm.
No i to dzieciństwo przypada na lata 80.
80.
I my rozmawiałyśmy już o tym,
I że właściwie naprawdę, no nie, że większość filmów, ale gro filmów dotyka historii lat 80.
ale sporo. Tak, jak myślisz, dlaczego tak się dzieje?
Niesamowite.
Rzeczywiście filmowcy w tej chwili sięgnęli po tematy, tak.
Umówili się może, a może za rok jak się spotkamy, to będą lata 90.
No nie wiem, już się śmialiśmy, że może dotacje z PISF-u były dobre dla projektów, które mówią o latach 80.
Ale ciekawie jest też na to patrzeć z mojej perspektywy kostiumu, charakteryzacji, tego jak te same lata 80.
Tak.
są przez różnych wspaniałych operatorów pokazywane, jaki mają kompletnie inny kolor, barwę, to wszystko jest niesamowite. Zresztą u nas w filmie też pojawiają się zdjęcia stylizowane na zdjęcia dokumentalne i też to jest bardzo fajnie zrobione, no.
No barwa w ogóle cała filmu Zupa nic jest taką barwą właśnie tych filmów z lat.
Tak. Ni to żółć, ni to brąz taki, prawda?
Tak, tak, jest coś takiego w tym obrazie.
I jeszcze taka nieostrość, super, no.
Mhm, mhm. No dobrze, ale ta relacja, opowiedzmy o tej rodzinie, której matkujesz, gdzie...
No. Ja bym powiedziała, że rodzina jest, pomimo tego, że jest polską rodziną, to z temperamentem iście włoskim.
Tak.
<laughs> Bo tam co w sercu, to na języku od razu. Kłócą, jak się kłócą, to się kłócą, jak się kochają, to cały blok słyszy.
No i to jest coś takiego, znamienny jest oczywiście tytuł tego filmu, czyli Zupa nic, zrobienie czegoś z niczego. I ja trochę tak myślę w ogóle o latach 80., że to było, że myśmy robili rzeczy niesamowite, które wszystkich cieszyły. Dla nas to były rzeczy wow, Coca-Cola, no nie wiem, a to było zrobione z niczego, to było rozbełtane mleko o smaku waniliowym z białkiem i cukrem na wierzchu.
Tak, tak.
Takie nic, bardzo słodkie, którym dzieciaki się objadają i cieszy, jak nie cieszy wiele rzeczy, które mamy teraz i które są naprawdę na wyciągnięcie ręki.
Mhm.
Też myślę sobie, że dzięki temu, że myśmy tak naprawdę nie mieli nic i wielu z nas ma to w pamięci, że nie mieliśmy nic, to bardzo rzeczy małe nas cieszyły, ale też byliśmy w związku z tym dużo bliżej siebie niż te, no nie wiem, ja wiesz, parokrotnie, nie wiem, idąc ulicami różnych miast, widzę nawet wielopokoleniowe rodziny, nikt ze sobą nie rozmawia, bo każdy jest zamknięty w swoim jakimś telefonicznym, małym świecie, a wtedy ludzie z braku laku pewnie byli bliżej i w związku z tym też mieli o czym rozmawiać, mieli o co się kłócić i to wszystko była dużo większa skala tych emocji między nimi niż jest w tej chwili.
No tak. Tak. Byli bliżej. Tak, to zdecydowanie. Mhm.
No.
Wiesz, ten film Zupa Nic jest bardzo lubiany przez publiczność, co jest wielkim komplementem dla filmu.
Dla Kingi, która zawsze chyba robi właśnie takie filmy bardzo cenione przez normalnego Kowalskiego, o tak bym tak nazwała.
Tak, przez widzów. Dokładnie. I Kowalską.
I Kowalską oczywiście.
I tutaj jeszcze jest ta sprawa, że właściwie też to pokolenie, które w ogóle dla którego lata 80.
<laughs>
to jest prehistoria. Wiesz, że oni patrzą na to jak na naprawdę taką komedię absurdu, prawda?
Mhm.
Bo to jest takie rzeczy są nie, no nie idzie, kupił wypoczynek, no bo rzucili wypoczynki, no to kupił wypoczynek.
Dokładnie. Jeszcze wypoczynek się nazywa u nas nie Wanda, tylko Edyta. Jakie piękne nazwy miały te wypoczynki.
Tak, tak, tak. I masę takich sytuacji, które wydają się temu pokoleniu, no w ogóle nie idzie to wymyślone chyba na potrzeby filmu.
Trochę dla nas, tak jak dla nas były filmy Barei, no takim symbolem, tak, takim symbolem przegięcia tego, co się mogło dziać wtedy i jak to było absurdalne, śmieszne.
Tak, tak. Ja zresztą miałam skojarzenie z Bareją, że tam...
Tak teraz podejrzewam, że mój syn, który ma 23 lata, będzie podobnie patrzył na Zupę Nic.
Tak, tak. Tak jak mówiłyśmy, te lata 80. tutaj są mocno obecne i one są w takich różnych barwach, bo ja mamy, żeby nie było śladów, gdzie jest bardzo mocny dramat oparty na faktach.
Tak.
No, masę filmów. Wasz proponuje właśnie taką komediową formę, gdzie ta obsada też jest zabawna, no bo twój partner Adam Woronowicz.
Adaś.
I to, <laughs> słuchaj, to jest...
To jest niesamowite. Znaczy, myśmy się ostatnio rozmawiali rodzinnie, że istnieje pewnie niewielu aktorów, którzy mają taką wiskomikę i w ogóle taki talent komediowy, a jednocześnie mogą ze spokojem zagrać potwory i bardzo dramatyczne role.
Tak. Jak to było w wypadku Woronowicza przecież.
I tak, i ja uważam, że Adaś ma tak nieprawdopodobną paletę i tą rozpiętość tego, co może widzowi zaproponować, że to no, ja się bawiłam każdego dnia, bo Adaś oczywiście jest jeszcze taką osobą, dla której plan nie kończy się po ujęciu i po tak, więc myśmy nagrywali cały czas takie sami dla siebie making offy i śmialiśmy się <laughs> tak naprawdę.
A! <laughs> Musicie to kiedyś opublikować.
Puszczę Ci nawet fragment, bo w tych stylizacjach, które mamy, czyli na przykład w czapach, w futrach takich, nagrywaliśmy filmy różne, czyli na przykład nagrywaliśmy filmy tureckie, nagrywaliśmy Himalaje, nagrywaliśmy bardzo taką odkrywczą kinematografię małych krajów.
Tak.
<laughs> I wszystko to robiliśmy w korytarzu, idąc w korytarzu na Chełmskiej, idąc do make-upu, wymyślaliśmy sobie różne postaci i naprawdę bardzo kreacyjny czas z Adamem. <laughs>
Ale ty mówisz, że Adam takim jest aktorem. Ty jesteś taką aktorką, bo ty też, Kinga, jesteś no, tak wszechstronna. Potrafisz rzeczywiście każdej bohaterce, która jest ci powierzona, nadać te znamię prawdy, co dla nas widzów jest fundamentalne, tak? Bo ty udajesz, ty cały czas grasz, ty udajesz, a my musimy zobaczyć w tym prawdę. To jest dla mnie, wiesz, fascynujące w tym zawodzie, jeśli rozmawiam z aktorką, która jest aktorką no, na najwyższym poziomie, a ty taką jesteś.
Dla mnie to jest w ogóle Ja jak patrzę sama na filmy, i absolutnie nie są to filmy z moim udziałem, to zgadzam się z Tobą absolutnie, że to jest pewna podstawa, od której trzeba zacząć. To znaczy, mówię o prawdzie, ale ta prawda wynika na pewno jakby z bardzo indywidualnej emocjonalności, z natury człowieka.
Mówisz o tej prawdzie, tak? Mhm.
Patrzę, byłam parokrotnie takim obserwatorem cichym w trakcie zdawania do szkół teatralnych różnych ludzi. I to jest niesamowite, bo ktoś czasem po prostu to ma. I to jest... Ja nie umiem tego ocenić sobie, żebym ja teraz od 8 do 15 pracowała nad prawdą w sobie, ale no to jest pewnie jakiś dar od Boga, no jakiś taki coś, co mamy. Nie można sobie powiedzieć, że to jest i już, i będę prawdziwa i kupujcie mnie po prostu taką, jaką jestem, bo myślę, żebym się znudziła dla ciebie i dla siebie samej bardzo szybko i nie byłoby żadnej radości uprawiania tego zawodu, bo to jednak mnie najbardziej cieszą rzeczy, w których prawda jest oczywistością, a teraz wymaga się ode mnie jakiegoś dużego bardzo zaangażowania i przerobienia siebie i jednak zmierzania do czegoś, czego ja nie potrafię i walki z tym, czego ja nie potrafię, bo to jest fascynujące dla aktora.
Mhm. Tak. No tak.
Gdyby miał tak sobie odcinać kupony i tylko myśleć o tym, że jest prawdziwy, to byłoby to bardzo niewiele. Jest to jakaś podstawa, ona jest na pewno bardzo ważna, ale no, trzeba na niej budować.
Mhm. A czy są role, które bardzo sobie cenisz, twoje role na przestrzeni twojej kariery, tak?
Lat.
Te, które tak wiesz, że lubisz je, cieszysz się, że...
Wiesz co, bardzo, bardzo lubię i też bardzo lubię ten film, a to był film Wojtka Smarzowskiego Dom Zły. Jakoś to był taki film, w którym właśnie od początku do końca, bardzo bolesny film. I nawet powiem Ci, że samo granie też w tym no, było jednak takim odium cierpienia skażone.
Mhm.
Ale ja pamiętam ostatni dzień tego planu i to była scena, w której Marian Dziędziel zatłukł <laughs> mnie siekierą.
Mhm. Wszyscy to pamiętamy.
Wszyscy to pamiętamy, a scena nawet nie była już samego aktu, tylko leżenia w błocie jako ten trup.
Mhm. Mhm.
I oprócz tego, że tam było naprawdę skrajnie zimno i to było straszne, to ja miałam takie coś, co czasem widzę u dzieci grających w filmie, że jak im jest dobrze i jak się tak zgrają z całą ekipą, to mają nagle ostatniego dnia tak płaczą jak to dzieci, czyli tak się zachłystują i nie można tego zatrzymać.
Tak.
Jest taki jakiś straszny żal. I ja miałam, to był naprawdę jeden z niewielu filmów, w którym ja miałam taki tego ostatniego dnia żal, że to się kończy i ja już nigdy w tym gronie, w tym miejscu, w tej temperaturze emocjonalnej się nie spotkam. I tego mi było tak strasznie żal. Potem się o tym zapomina, przechodzisz do innych projektów, ale ja tak sobie myślę, że jak mi jest czasem bardzo, bardzo smutno, jak się z kimś żegnam i wiem, że w tej konfiguracji to już się nigdy nie zdarzy i już moje życie pójdzie gdzieś sobie dalej, to myślę, że to są dla mnie ważne filmy i na pewno był to właśnie Dom zły Wojtka.
No tak, to w ogóle film, który też no, niezwykły, stworzyliście tam nieprawdopodobną atmosferę. I to też ciekawe, co mówisz właśnie, że taki film, który jest takim traumatycznym przeżyciem, był dla ciebie smutkiem, kiedy się skończył plan.
Przeżyciem. <laughs> Kiedy się skończył naprawdę i teraz z rozrzewnieniem wspominam nasze zajęcia z Marianem, sceny naszej walki w deszczu w nocy.
Tak.
I pamiętam, jak myśmy się do tego przygotowywali, mieliśmy zajęcia z kaskaderami tydzień wcześniej, na matach, w sali gimnastycznej, jak ty mnie uderzysz, jak ja upadnę i wszystko, cała choreografia była naprawdę wymyślona, skonsultowana i przećwiczona.
Mhm.
I pamiętam pierwszy dubel, jak mnie Marian trzasnął, jak wpadłam w temperaturze 4 stopni w błoto i wiedziałam, że błoto, jak mówi moja sąsiadka, mam w każdej dziurce swojego ciała, to pomyślałam sobie, nie, ja już tego dalej nie zagram, ja muszę tylko przeżyć. <laughs> W związku z tym naprawdę ten pierwszy dubel był tak nieudany, a tych dubli mogło być chyba 3 czy 4 tylko ze względu na kostium na przykład, no bo tam jak się już wpadło, to już <laughs> kostium trzeba było wyrzucić do śmietnika. I pamiętam, że weszliśmy do tego domu, w którym większość akcji kręciliśmy. Tam była taka miednica na środku. Ja sobie zawsze myślę, jak mi ktoś mówi aktorzy amerykańscy, tam była taka emaliowana miednica, obok stała Ewa Drobiec, nasza charakteryzatorka, z konewką, z ciepłą wodą i w ten sposób mnie myła i mówiła, będzie pani zadowolona. <laughs> I Wojtka pamiętam, który wtedy w taki bardzo subtelny sposób mówił nam te uwagi, nie chcąc nikogo dotknąć.
Tak.
Wiedział, że właściwie wszystko jest przekroczeniem i tak naprawdę w tym przekroczeniu po naszej stronie on nas może tylko uwielbiać i dodać nam otuchy i jakby nas wesprzeć. I ja też, no Boże, pracujemy z różnymi ludźmi, zawsze to różnie jest, każdy ma pewnie swoją technikę pracy, ale jakoś bardzo podziwiam ludzi, którzy, przede wszystkim dla których to jest pasja całego życia, to co robią i nie myślą, co z tego może wyniknąć, czy możemy być na festiwalu, czy możemy dostać nagrodę, czy możemy z tego żyć. Wiadomo, że z tego żyjemy, ale dla których to jest takie dotykanie czegoś naprawdę, jakiegoś takiego bardzo delikatnego pierwiastka w sobie. Ja bym to chciała całe życie robić, bo mnie to po prostu, no dla mnie to jest powietrze. Ja trochę tym się żywię i jeżeli mogę komuś to potem oddać poprzez ekran, no to to jest pewnie to, o czym mówiłaś.
Tak, to jest to.
<laughs>
To jest to.
Ale to niewielu, wiesz, to trzeba mieć rzeczywiście w sobie tę pasję również, o której mówisz, i kochać to, co się robi, i tęsknić za tym wciąż.
Ja to kocham, bo pewnie pracuję też z takimi ludźmi, których naprawdę, Boże, no, nie ma jak nie kochać.
Mhm.
To są pewnie bardzo, to są ludzie z ogromnym temperamentem. To nie są łatwe charaktery, ale z każdego z nich, tak, ale z każdego z nich ja dla siebie mogę ich w jakiś sposób dotknąć i zaczerpnąć tego, co mnie jest potrzebne do zbudowania roli, a też mam poczucie, że stoję jako ta kompletnie naga osoba i mówię, bierzcie ze mnie co chcecie, bo po to jestem.
Oczywiście. Ale to stanowi wtedy wyzwanie.
No i to jest taka wymiana.
A my, widzowie, bierzemy z ciebie wszystko.
Boże, dziękuję pięknie.
Wszystko, co nam dajesz i my ci za to, ja ci bardzo za to dziękuję i też czekam na twoje, jeszcze koncerty, bo ja też uwielbiam twoje interpretacje wokalne.
Jezu, spłonę zaraz. <laughs> Wiesz, że tego się najbardziej boję.
Dlaczego?
Tego się najbardziej boję, bo to jest takie, bo to jest taka jednak kamera, pewna powtarzalność, nawet te duble, których nie ma tyle, ile mogłabyś się przygotowywać w spektaklu teatralnym, ale to daje jakąś nadzieję, że jak coś pójdzie nie tak, <laughs> to można to uratować.
Jesteś wspaniała w tym. Mhm. Mhm. Tak. <laughs> To można.
A zawsze mi się wydaje, że takie czasem wielkie koncerty, w których biorę udział, że tam jak pójdzie nie tak, to już nie ma ratunku.
Ale tobie nie pójdzie nie tak, bo ty jesteś...
<laughs> O, parę razy mi poszło, nawet mogę Ci zdradzić taką tajemnicę, że kiedyś śpiewałam Nicka Cave'a, Ballady Morderców i tam niektóre z tych piosenek były naprawdę bardzo długie.
No mów. Tak.
Nie zapomnę, jak Mariusz Drężek w piosence, która miała chyba O'Malley's Bar 24 zwrotki, pomylił się w 21 i zapętlił się tak, że musiał zacząć jeszcze raz od początku. Ja myślałam, że tam butla z tlenem będzie musiała czekać na niego. A ja też pomyliłam się w jednej z piosenek i miałam chyba zaśpiewać Dolinę wypełnił straszny odór i ze zwłok parujący wypłynął nagle z grobu. Padało i padało, padało i padało. I ta dalsza część, którą teraz powiedziałam. I ja zapomniałam, no słuchaj, na 50. spektaklu zapomniałam tekstu i miałam tak, myślę sobie, Panie Boże, daj mi jakieś dobre zastępstwo do tych słów. Jak mówiła moja babcia, słuchaj, jak zapomnisz, wymyśl sobie coś innego. Ja mówię, babciu, ale jak ja zapomnę, to gdzie jest czas, żebym ja jeszcze stworzyła nowy?
Tak.
No i ja stworzyłam straszny tekst, czyli stworzyłam padało i padało, padało i padało, a tego padania, myślę, nie, to się nie dzieje. Było wciąż za mało.
I się po prostu popłakałam, ale miałam przynajmniej, no już poszło dalej. Już nie musiałam jeszcze raz tych 19 zwrotek zawinąć i zacząć, tak jak widzowie czasem mówią, będą nawracać.
Tak. Ale ci gwarantuję, że połowa widowni, jeśli nie większa część, się w ogóle nie zorientowała.
<laughs> Myślę, że się nie zorientowała i widzowie po pierwsze kochają takie pomyłki, bo okazuje się, że to jest żywy człowiek, któremu coś nie wyszło.
Tak, oczywiście. Oczywiście, że tak.
Po drugie, rzadko się orientują, ale dla mnie ta świadomość, że to widz się nie zorientował, a ja wiem, co mi poszło nie tak, jest straszna i ja potem naprawdę nie śpię.
Była ciężka. W 20.
<laughs>
zwrotce już wprowadziłaś w nas widzów taki trans, że absolutnie byliśmy poza wszystkim.
Na to liczę, na to liczę.
Dziękuję ci bardzo, Kinga, za to.
Dzięki piękne, <laughs> dzięki.
Bardzo ci dziękuję.